Jest z nami wokalista zespołu Loa Karma, zwycięzcy w głosowaniu jury w plebiscycie Nasze Miasto Gra na Śląsku i w Małopolsce. Proszę powiedz nam, co czujesz po wygranym konkursie?
Przede wszystkim wielką dumę, że jury zadecydowało, że to my będziemy reprezentować Śląsk i Małopolskę w tym konkursie, że dali nam szansę mm, zagrania z takimi zespołami jak Lux Torpeda czy Illusion, czy A C Drinkers w pierwotnym składzie. Natomiast przede wszystkim najważniejsze dla nas było zagrać dobry koncert, dać ludziom dawkę pozytywnej energii, którą zawsze staramy się im przekazać na koncertach.
Mhm. Czy tutaj w Mega Klubie udało się uzyskać dobrą, pozytywną dawkę energii?
O to trzeba by było spytać fanów, widzów, którzy byli na koncercie, natomiast my ze swojej strony daliśmy jak zwykle sto procent swojej energii i nam się bardzo dobrze grało.
Proszę powiedz nam trochę więcej o zespole. Kim jesteście, co gracie, skąd jesteście?
Jesteśmy z Katowic, znamy się od przedszkola z basistą Arturem Kornikiem Sowińskim, znanym też z występów w K S W, w walkach M M A. Znamy się już od przedszkola, w-, wcześniej graliśmy w innym zespole również. Później nasze drogi się rozeszły i w zeszłym roku postanowiliśmy znów zadziałać coś z muzyką. Chcieliśmy stworzyć coś rockowego, coś mocnego, coś, co będzie miało przede wszystkim pozytywny przekaz, bo dzisiaj obrazki, które otrzymujemy od czy artystów, czy obrazki, które otrzymujemy ogólnie z telewizji, są dosyć negatywne. Chcieliśmy dać coś innego, coś pozytywnego.
Mhm. Czy macie już gotowy repertuar na występ finałowy już na scenie poznańskiej?
Mamy repertuar cały na czterdziesto-pięćdziesięciominutowy występ. Gramy koncerty od, regularnie od stycznia tego roku. Co chwilę tworzymy nowe kawałki. Już mamy kilka nowych utworów, które będziemy na pewno premierowo grać na Luxfeście, jeżeli oczywiście internauci nas wybiorą, na co liczę.
Mhm. Jest presja przed tym wydarzeniem?
Czy jest presja? Nie, myślę, że presji nie ma. Dla nas oczywiście to jest na pewno bardzo dużo promocja medialna, natomiast już samo wzięcie udziału w takim przedsięwzięciu już jest bardzo dobrą promocją. Portal nasze miasto kropka p l jest portalem dosyć często oglądanym, więc już odnotowaliśmy jakiś wzrost popularności względem tego, co było wcześniej. Natomiast oczywiście, że zagranie takiego koncertu byłoby bardzo dużym wyróżnieniem.
Proszę powiedz mi na koniec, czy decyzja o wzięciu udziału w plebiscycie Nasze Miasto Gra była dobrą decyzją? Jesteście z niej zadowoleni?
Trudno by było powiedzieć, że nie. Oczywiście, że jesteśmy zadowoleni, tym bardziej, że dostaliśmy się do kolejnego etapu.
Super, bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję, bardzo pozdrawiam wszystkich, którzy będą nas oglądać i słuchać w późniejszych etapach.